Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Nie mam różowego pojęcia, jak ja to złożę, gdyż ponieważ <sighs> znowu coś zmaściłam, ale to nic. E, pewnie będzie się po prostu gra rozjeżdżać po raz kolejny. E, no nie, wiecie, bo ja nagrywam na, na osobne... Yy, sprzątnij to. Ja nagrywam na osobne urządzenia. Dźwięku nagrywam na komórkę, a obraz ogrywam na, nagrywam na komputerze. I potem złożenie tego do kupy, tak żeby się wszystko zgadzało, żeby wszystko grało, żeby nie było przesunięć chociaż drobnych, jest mega, mega trudno. Także mam nadzieję, że wybaczycie mi, jeśli mm, mi się to po prostu nie uda. Eee, czekam, czekam na przyjście mikrofonu i wtedy być może będę nagrywać wszystko za jednym zamachem na jednym urządzeniu i będzie to trochę łatwiej poskładać, ale nie jestem jeszcze tego pewna. Miałam nadzieję, że już ten odcinek i poprzedni odcinek będę nagrywać nowym sprzętem, ale niestety nie dotarł. Yy, miałam nadzieję, że dotrze w piątek, niestety w piątek został dopiero wysłany, więc dotrze w poniedziałek, więc dopiero następny odcinek będzie nim nagrywany. Yy, no zobaczymy, jak to wyjdzie, bo też wiecie, moje nadzieje mogą się okazać płonne, może się okazać, że sprzęt znowu jest do kitu, tak jak poprzedni i yy, no cóż, takie jest życie. Boże, ja teraz dopiero zauważyłam, że oni tutaj te miski odkładają, znaczy teraz, no jakiś czas temu i tutaj, tu, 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 po dziesięć misek jest na tym yy, kominku zawsze poustawiane i zaczyna śmierdzieć. Yy, ona już niedługo urodzi, e, więc bardzo często jej się chce siusiu, a ja miałam nadzieję skoczyć jeszcze sobie po tego kota, bo słuchajcie, po prostu no jej się ten kot śni i ona by strasznie chciała tego kota przygarnąć. Widzicie, znowu miskę odłożyła tutaj, o tu. Eee, I teraz co? Jak, jak, jak będziesz sprzątać, to zabierzesz te miski stamtąd? Uff, dobrze, dobrze, bo y, poprzednio strasznie one tutaj nasmrodziły.
E, ja nie wiem, no być może po prostu ona męża wyśle, żeby się zajął y, ściąganiem tego kota do domu. A może nie, może zapomni. Y, no a tymczasem, moja droga, zrób pranie, gdyż ponieważ tutaj już zaczyna, no oj, no niestety, no co ja ci poradzę? Leniu śmierdzący. A ty, mężu drogi, mm, a widzicie, właśnie mi się przypomniało. Yy, zabierzemy im tysiąc simoleonów, będziemy wtedy winni już tylko dziesięć tysięcy, a nie jedenaście, będzie trochę łatwiej liczyć, czyli money tysiąc czterysta pięćdziesiąt i tysiąc nam odleciało, w związku z czym jesteśmy winni tylko dziesięć tysięcy, tylko. Dobrze. Mój drogi, zajmij się ogrodem. Sprzedaj wszystko, proszę cię. Mm, tu coś lata, więc opryskaj i podlej. Takie dzisiaj masz zadanie, mężu, e, mężu Waldemarze. A ty... Mm, oj Boże, no, wyrzuciłaś zepsute jedzenie. No straszne, po prostu straszne. E, czy my tu coś mamy? Pokaż rachunki. E, pokaż rachunki. Minus trzysta. E, woda. A, widzicie, bo my zbieramy wodę, słuchajcie, tam e, przy łowieniu ryb. Mm. Więc fajnie. Ja myślę, że możemy to robić nadal. E, może jak tam pojedziemy, to będą już te róże. Hmm. Nie wiem. Znaczy pojedziemy znowu tam, wiecie, do tej yy, latarni morskiej, żeby zdobyć tego kota, ale może też róże, bo ona by chciała róże. Wiecie, jak to kobiety, no ma swoje potrzeby po prostu. Cóż, cóż mogę wam powiedzieć. Jak tam pszczółki? Pszczółki są wkurzone. Mm, no przykro mi. A czy można je jakoś uspokoić, czy coś? Nie wiem. Mm. Ty nie możesz zebrać roju, bo nie masz wystarczająco dobrego z nimi układu. Pokaż obiekty związane ze świętem. Ach, będzie jakieś święto. Tobie się siusiu chce. Dobrze, więc skorzystaj. A ja jestem głodna, wiecie co? Nagram ten odcinek i idę sobie zrobić obiad. E, podaj późne śniadanie, dodaj lód. Musimy tu pamiętać, żeby lodu dodawać. Weź resztki na razie, bo twojej żonie się nie chce gotować, bo jest w ciąży i o Boże! A, dodaj środek dodatkowy. A po co jedzenie? Ale dlaczego?
Dobrze. Wyładuj i przenieś i rozwieś na sznurku. I wymień wodę. Czy to będzie czyste pranie, czy ono będzie brudne? No to jest pytanie. Nie wiem, wygląda, że jest ok. Zbierz rój. Czekamy na, na narodziny. Ciekawe, czy będzie chłopiec, czy dziewczynka. Mm. Ojoj, pogryzło cię znowu. No przykro mi. Będziesz miała ten rój? Nie. Nie, bo cię pogryzły. A y, spracowane ręce. Ojejku, upu, moja ty biedna, masz rój. Dobrze. To wiesz co? Rozwesel się dzięki pszczołom. Bo jesteś taka biedna, taki zły humor masz. To może te pszczoły cię chociaż trochę rozweselą. Mam nadzieję, że cię nie pogryzą. O, zobaczcie, chyba trochę jej spadło, słuchajcie. Mam nadzieję. E, dobrze, no i znowu ci się chce siusiu, moje ty biedactwo. Jesteś zmęczona i zaraz znowu będziesz głodna. No i takie to życie, no. No niestety. Cóż możemy? Zaraz będzie, wiecie, zaraz będzie rodzić. Skorzystaj. Jak ty się czujesz? Ty się czujesz dobrze. Wiecie co? Sprzątnij. Ja skoczę z nim. Spróbuję zdobyć dla żony tego kota, zanim ona urodzi. To będzie taki prezent z okazji narodzin dziecka. I wtedy to będzie dopiero szaleństwo, bo będziemy mieć malucha i będziemy mieć kota i dopiero będzie się czym zajmować. W związku z czym lecimy sobie sami, bez żony. Żona niech zostanie w domu i o siebie zadba. I tam zaraz poklikam, żeby, żeby o siebie zadbała. E, dobrze, tak właśnie o to chodzi. E, ty, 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 ty o siebie zadbaj, a ty, tobie brakuje zabawy. E, coś tu rośnie? Jabłoń, jabłoń na razie nie. Szukamy e, kota. Kocimiętka. Wiecie, no muszę się tu porozglądać, bo to, to ostatnio ją znalazłam na cmentarzu. Tutaj sobie siedziała. Nie wiem, czy będę mieć tym razem tyle szczęścia. Chyba nie. Kurczę, bardzo ładny jest w ogóle ten cmentarz. Bardzo mi się podoba, jak on jest zrobiony. Mm. Okej, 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 nie ma. Znaczy nie widzę.
Potem się pewnie okaże, że, yy, że gdzieś była i że na przykład wy widzieliście, ale ja jej nie dostrzegłam. Czy może te koty się po prostu spamują trochę później? Wiecie, jak już tutaj się jest parę minut. Nie mam pojęcia. O, coś tu biegnie. Czekaj, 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 czekaj. Stop. Coś tu biegnie bardzo szybko. Bardzo szybko coś tu biegnie. O, a tutaj, a nie, to, to jest wyprowadzone. O Boże, o Boże, Warfi. Warfi, ostrożnie się przywitaj. Tak strasznie szybko biegnie. A to byłby fajny w ogóle też yy, piesek, bo to jest taki jakby foxterierek. I on by pasował nawet nam do rozgrywki. To była taka, kiedyś była to modna rasa, a może nie foxterierek, tylko jakiś inny. Nie, czekajcie, to inny, ale terrier w każdym razie. A tu jest jakiś kotek, jakaś kulka. Nie no wiecie, ja szukam cały czas białego kota, ale on w sumie tego kota nie poznał, więc może przyprowadzić do domu zupełnie nie tego kota, co żona chciała. No ale wiecie, życie jest życiem. Nie zawsze dostajemy to, czego chcemy. Czasem musimy się pogodzić z tym, że dostajemy coś innego. Eee, na razie widzę, że mąż chyba sobie psa po prostu przygarnie, ale też, no, nie, nie mam pewności. Różnie może być. Dobra. Idź przywitać tego psa, a ja tu się będę jeszcze rozglądać. Może mi się jakiś kot pojawi. Eee, Słuchajcie, czy wy częściej właśnie przygarniacie tak sobie przybłędy, czy na przykład adoptujecie, wiecie, przez komputer? No tutaj nie możemy adoptować przez komputer, bo nie mamy komputerów. Ale zobaczcie, on jest świetny. I to jest rasowy, znaczy rasowy, no albo w typie rasy, wiecie. Ale fajny jesteś, Warfi. O Boże, czemu przestałeś się z nim? Chodź tu, witaj się z Warfim. Pies też, też by nam się przydał, no co? Lwie paszcza. Dzień dobry. O Boże! Czekaj, czekaj, czekaj. Daj mu przysmak. Mm, on jest energiczny chyba. Więcej opcji. Nie można go poznać? Poznaj go. O, zobaczcie, i od razu nas, nas polubił. Jest taki, wiecie, bardziej... O Boże, jaki fajny, jest przyjazny. Mocuj się. Zaproponuj przyjaźń. O! Wiecie co? Chyba będziemy mieć psa jednak. No trudno. <laughs> Chciałabym kota.
I to tego kota, ale chyba, mi, chyba nie będzie mi dane po prostu. Jeszcze się rozglądam, jeszcze szukam. Czy uda mi się tego samego kota znaleźć i dorwać, czy nie? Nie wiem. Nie wiem, różnie może być. Coś tu chodzi. Jest białe. O, jesteś, gieniu. Dobrze. Znaczy, bo ja bym w ogóle chciała w takim razie... No, no, o Jezu, ty już jesteś naszym przyjacielem. Jojku. Farfi. Teraz będzie, że on wróci z kotem i będzie myślał o psie. Ha! I zrobi nam się z tego rozgrywka zwierzakowa. No ale dobra. Yy, I co? Miałeś iść do kota i zrezygnowałeś. Gdzie jest ten kot? Gdzie jest ten kot? Gdzie znowu to, to polazło to? Tu jest. Chodź tu. Ostrożnie się przywitaj. No idź. Dobra, czy to jest jakaś akcja pod tytułem zawieszam się, yy, kiedy widzę kota? Cheatsy. Zresetuj Sima. A gdzie są koty? Gdzie jest kot? Kot tu gdzieś biegnie. Tu gdzieś go widziałam. Tu, tu, o tu, tu. Dzień dobry. Przywitaj. Nie, nadal się nie odwiesiłeś. Serio? Mhm. No tak, to jest jakiś problem z kotami, słuchajcie. Gdzie on polazł? Nieznany numer. Towar dostarczony, nie spóźnij się. Chwila, kto mówi. To się nazywa psikus, wal się. Eee, tudu, tudu, tudu. Nie słyszeliście tego? O, jest kot. Nie, to pies. Psst. Nie, nie wiem. Ta kotka wyraźnie nie chce być naszą kotką. Hmm. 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 A pies też mi zginął. No nie, nie podoba mi się to. Naprawdę mi się to nie podoba, bo tu był nasz pies i też już go nie ma. I ja nie wiem, gdzie jest. Mm. Muszę sobie kupić cichszą myszkę. No niestety, i tym razem się nie udało ani psa, ani kota sprowadzić do domu.
Nie mam szczęścia. Będę próbować, słuchajcie, bez Was. Mam nadzieję, że wtedy w którymś tam momencie uda mi się sprowadzić nam tutaj... Ojku, dobrze, wiesz co, napraw, bo tu żona za chwilę znowu będzie... A, chyba nie zdążysz nawet tego naprawić, no ale dobra, spróbuj. Mm, biegnij szybciutko, napraw, bo ty tam jakieś umiejętności masz, więc powinieneś, o właśnie. Wiesz co, i zrób od razu me- mebel, niech to będzie stolik, a ty skorzystaj. Yy, miniecie się, miniecie się, okej. Świetnie, cieszę się bardzo. Ciekawa jestem, ile tobie jeszcze zajmie y, czasu, zanim ty urodzisz. Mm, wiesz co? Byłoby fajnie, gotuj bez przyłącza. Misa poke, cokolwiek to jest. Nie wiem co to, ale wiesz co? Jeżeli możesz to zrobić, to to zrób. I nakryj do stołu. Codzienne nakrycie może być beżowy. O, jakiś człowiek tu do nas przyszedł. Kim jesteś? Dzień dobry. I dlaczego... <laughs> Słuchajcie, chyba mam ustawione te drzwi y, jako... Y, o Jezu. Oznacz te drzwi jako wejściowe. Boże, przecież to jest bez sensu. E, no przywitaj. Znaczy w sensie zaproś do środka, tylko przebiorę tego sima, bo to jest tragedia. Nie, nie to chciałam. O, a mogę poprzez wzór? Jak to działa? Nie wiem. Nie wiem, jak to działa. Edytuj. No, jakieś się, coś tu się wydarzyło. Dobra, przeżyjemy, mam nadzieję. Wiecie co? Zrobię zapisz. Dobra. E, tak, ty gotujesz, ty tu jesteś. Ciebie możemy zaprosić do środka. A potem możesz kontynuować, jak go zaprosisz do środka. Mm. A ty się najwyżej zajmiesz gościem. Kto to w ogóle jest? Ajans, coś tam, coś tam. No, dzień dobry. Dzień dobry. Przyjemne powitanie, dzień dobry. Tak pan trochę późno przyszedł. Ale w sumie w sam raz na kolację, więc czemu nie? Nakryj do stołu, codzienny beżowy miało być, ale coś chyba zaginęło w akcji.
Nay, Suplowo Gra, Arne, Carzini Saquinario.
Mm, możesz go poznać. Tutaj jeszcze chwila.
Ralph
No wiecie, musimy zarabiać, bo jak się pojawi dziecko, to będą wydatki. Eee, I jeszcze tam... O, jesteś snobem.
Bit Ciao.
To tu u nas ci się chyba nie będzie podobało, panie snobie.
Traz, Fiba Deso, Abriye, Ugnate, Unga.
Eee, no ty też w sumie możesz się z nim przyjaźnie przywitać.
Homere, Lenarga Mibi, Shwe Bao.
Mm. Weź go, zawołaj na posiłek, niech on też zje. Czemu nie?
Waste. Oh, Yabba Wow.
Ale nie, nie miałeś go grubiańsko przywitać, miałeś go przyjaźnie przywitać.
Yana Zorbu.
Ja po prostu źle klikam.
What?
Uch, ajajajaj, zaczął się poród. Yy, to chyba nie do końca jest yy, dobry moment, żebyś ty tu był. Szczerze mówiąc. Yy, panika przyszłego rodzica, wiesz co? Weź go wyproś. Wyślij go do domu.
Uh, so, so.
Dziękuję. Na razie. Nie wiem, coś tu założył, ale okej. Yy, urodź dziecko. A ty możesz panikować. Proszę cię bardzo, panikuj.
Uh, uh, Duna wa Nubu.
Yy, ty, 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 ty. No, nubu, nubu.
Oh.
Nie. Miałeś panikować, halo. <laughs> Więcej opcji.
Uh,
Nie, nie możesz panikować.
Yabo.
Dobrze, to wyrzuć zepsute jedzenie. Gratulacje, to dziewczynka! Ojej. Wiecie, bo dziedziczy chłopiec. No dobra. Jak jej damy na imię? Yy, nie wiem, czy dawaliście jakieś propozycje, yy, ponieważ ja nagrywam jeden odcinek po drugim, więc nawet jeśli jakieś daliście, no to mm, przykro mi, nie mogę skorzystać tym razem. Skorzystam następnym, mam nadzieję, jeżeli nie zapomnę. Yy, ale dobrze. Mamy Paulinę, mamy Waldemara i ja myślę, że możemy nazwać naszą pierwszą córkę Dorotą. Niech będzie Dorota. O, Nubu. Witaj na świecie, Dorotko. O, Boże, Boże, no dobrze, no to teraz tak. Nakarm piersią, przytul, nubu, yy, ciepława kąpiel.
Edna Nubu.
Ale ty się super fantastycznie czujesz, moja droga. Fajnie, cieszę się. Yy, wiesz co? Dziergaj obiekty, niech będzie wiszący kwietnik. Yy, na przykład ten. Wiecie co, tutaj mi się, kurczę, na tych napisach tutaj wyświetla mi się y, informacja o nagrywaniu i ja nawet nie wiem, co tu jest napisane, bo mi zasłania, a nie mogę tego przesunąć. Mm, o.
Dobrze. Mm, on introwertyk. Żadnych interakcji. Zaraz sobie interakcję będziesz z córeczką robił. W ogóle, aha, auć i słonowa woda. No, takie jest życie. Moja droga, już odłóż dziecko i idź tam sobie podziergać troszeczkę. O, osiągnęłaś sobie pierwszy y, ten z udanego. Przytul, rozmawiaj, rób głupie miny jak to ojciec.
Oh, Yishirao.
Możesz pokołysać też.
Oh, Meshka.
O.
Jumping Koya Jabu. Oh.
Czekajcie, muszę zrobić fotkę. Mhm. Dobra. Mamy fotkę tatusia z córeczką. I która jest godzina? Jest dwudziesta druga, więc właściwie to, to jest taki moment, żebyście... Yy, możesz sobie z nią trochę porozmawiać. Yy, zapytaj ją, jak minął dzień. To dzień, dzień był ciężki. Yy, sprzątnij. Skorzystaj.
Oh, Susu.
To sobie schowamy tutaj. E, masz pełną tą, pełną listę? No dobrze. E, I co? I pójdziemy spać. A nie, nie pójdziemy spać, moi drodzy. Bo wiecie, nie mamy jeszcze dziew- dziewica. <laughs> Nie mamy dziedzica, słuchajcie. Musimy się starać o dziecko dalej. Paulina osiągnęła nowy poziom, super. Tak, dziękuję, dziękuję w ogóle za informację, że mogę sprzedawać jednak tutaj te rzeczy zrobione na drutach, tylko nie ubrania. No oczywiście, w sumie logiczne, ale jakoś tak totalnie tego nie, yy, nie skojarzyłam. Yy, ale faktycznie ma to sens. Yy, no dobrze, no słuchajcie, w ogóle ten dom będzie trzeba yy, przebudować, powiększyć, a my nadal mamy dziesięć tysięcy do spłacenia, więc właściwie to ja tu sobie muszę chyba pograć i wiecie, tak yy, naprawdę dużo pozarabiać. Yy, ja chciałam w ogóle, żebyś ty... Jak to wygląda? No to jest urocze, no byłoby strasznie fajnie, żeby to gdzieś tu powiesić. A, to takie drobiazgi. Dobra, wiecie co? Niech sobie tu wisi.
O, Bubu się pobudziło. Rodzice są sobą zajęci. Dobra. E, jak już sobie to zmień jej brudną pieluszkę i jeszcze ją pokołysz, a potem możesz iść spać. E, I moi kochani, e, myślę, że zakończę na tym dzisiejszy odcinek. E, będę się starała w kolejnym odcinku zdobyć e, kota albo psa, albo jedno i drugie. Nie, przepraszam, źle to powiedziałam, nie w kolejnym odcinku. Nie w kolejnym odcinku, ja Was strasznie przepraszam, że ja jestem dzisiaj taka nieogarnięta. Po prostu, no, a czasami, czasami tak to już jest, że nie wychodzi nam to, co chcemy, żeby nam wychodziło. Yy, plan jest taki, że ja sobie tutaj yy, pogram troszeczkę z nimi, pozarabiam, spróbuję zdobyć psa lub kota albo jedno i drugie. E, spróbuję doprowadzić do kolejnej ciąży. Trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo musimy mieć dziedzica. Co prawda jeszcze w tym momencie czas nas nie goni, jeszcze nie jedno dziecko nam się tutaj urodzi. E, no ale wiecie, życie musi się toczyć, simowie muszą się rozwijać i tak dalej, i tak dalej. E, także zapraszam Was na kolejne odcinki, zapraszam do dawania łapek w górę, subskrypcji i komentarzy. Ym, możecie też dawać propozycje na imię dla kolejnego dziecka, chłopca lub dziewczynki, ale to wiecie, z tym się nie pali. Zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!